Cześć kochani, witam serdecznie w dzisiejszym odcineczku. Zanim zaczniemy, chcę Wam przypomnieć, że serio był taki mały miks, to znaczy, że między odcinkiem, który w zasadzie wychodzi dzisiaj, <laughs> tak, nagrywam troszeczkę do przodu, między tym odcinkiem a dzisiejszym odcinkiem jest mały przeskok, czyli poprzedni odcinek zobaczycie, że są inne postacie, że są inne levele. Dzisiejszy odcinek zobaczycie, że są inne postacie i są inne levele.
Keep me company for a while.
To jest ze względu na to, że robiłam live'a, ale nie bójcie się, fabuły nie ruszałam, live'a robiłam po prostu, żeby tutaj nauczyć się lepiej ogarniać grę, żeby powbijać trochę rank i przy okazji właśnie poduczyliście mnie paru rzeczy, powbijaliśmy levele i pozbieraliśmy trochę rzeczy, także z głównych questów tutaj nic się nie działo, nie martwcie się, jeżeli o to chodzi.
Looking forward to work later.
I tak kontynuujemy fabułę, tylko tak jak mówię, no będzie, będzie troszeczkę różnica, jeżeli chodzi o postacie i level. Um, widzę, że znowu poszłam jakoś nie tak jak trzeba. <laughs> No ale cóż, jak na mnie to już chyba standard. I wychodzi na to, że mamy wejść do środka, mamy quest, jak widzicie, Talk to Kaeya. Spróbuję zaraz sprawdzić, jak on konkretnie się nazywa. Jak konkretnie questik się nazywa? Secret Pirate Treasure Act pierwszy. No to robimy właśnie te story questy i e, pewnie też w odcinkach będzie Archon Quest, tylko no, musimy wbić ten rank, a jak już powbijamy, słuchajcie, e, akcik, no to, e, no to bez problemu tutaj będą live'y, gdzie będziemy robić coś razem. Z tego, co mi mówiliście, jeżeli dobrze pamiętam, to trzeba mieć Adventure Rank szesnasty. Także troszeczkę nam brakuje, ale tak, będą live'y z gry, tylko tak jak mówię, nie będziemy na niej robić e, questów.
Today's no good for going out. Hmm. Did I say that yesterday as well?
This is bad. Such a hassle.
<laughs> Co się stało?
Oh, thank the thousand winds. You're, a, if I may ask, envoy sent by the Anemo god to...
Ew, cut it out.
Mm. No, powiedzmy, że mamy czas.
I cannot let my peers hear about this.
<laughs>
Uh, please. Let Talk in the courtyard, just out.
What's with the sneak?
O panie, żeby inni nie mogli się dowiedzieć, że musimy, <laughs> że musimy aż za nim e, polecieć. No ciekawe, ciekawe, ciekawe. Czy to tędy się wychodzi? Nie, to chyba biblioteka, to chyba nie tu. Ale widzę, że w bibliotece się świecą rzeczy. Ciekawe, ciekawe. Nie byłam wcześniej w bibliotece, nie wiedziałam, że w tej grze da się siadać. To może w takim razie przysiądźmy. I będę miała screenshota na miniaturkę. <laughs> um, no dobra. W takim razie poszliśmy nie tam, gdzie trzeba. On mówił o jakichś ogrodach, czy o czymś z przodu, tak mi się wydaje. E, więc może chciał się spotkać po prostu na zewnątrz przed wejściem? Się okaże. Się okaże, czy idę dobrze, czy idę źle. Tak jak mówię, nie jestem tutaj profesjonalistą, po raz pierwszy robię e, tutaj questy, ale tak, pokazuje mi na zewnątrz, czyli, czyli mieliśmy pójść na zewnątrz. Cały czas zapominam jej skrzydełka zmienić, musicie mi przypominać, naprawdę.
This place will do.
No dobrze, skoro to miejsce ci odpowiada, to mów w końcu, o co chodzi.
Tell us what it's about already.
How should I begin?
<laughs>
Oh, right. It's a secret of my past, and I confide in you.
Jak, jaki sekret?
Don't worry.
As a matter of fact, my grandfather was a pirate.
Jego dziadek był piratem. No trochę sam wyglądasz jak pirat.
Wait, why do you sound so blithe? Look at my eye patch. I inherited it from my grandfather, and this is solid proof that we are related by blood.
<laughs> Dobra.
Yesterday, I was glancing through the notes my grandfather left and stumbled upon records that spoke of a treasure.
Czyli w rzeczach dziadka znalazł, um, no można powiedzieć, że notatki o, o skarbie, tak?
According to his notes, the treasure is buried in the lost Arcadian ruins.
I mówi, że według jego notatek właśnie zostały, ten skarb został zakopany w Lost Arcadian Ruins, czyli w jakichś ruinach, tak?
But the location of the ruins is currently unknown.
Zagubionych.
I've tried searching for clues.
No i że szukał wskazówek, ale nie może znaleźć tego miejsca.
Kaeya, what kind of treasure is it? Gold?
Treasures that consist of nothing but gold and gems are third-rate. My grandfather's treasure is a sword, a magic sword that grants the wielder unrivaled power.
Okej, czyli z tego możemy dostać jakiś super miecz, na to wychodzi.
The sword was dropped from Celestia into the sea by a god. It was later salvaged by my grandfather's crew by pure coincidence.
Podobno został, wiecie, wyrzucony przez, e, przez właśnie Boga. I tak, dzisiaj czytam dialogi, bo uważam, że ten wątek jest ciekawy.
The moment he gripped the sword, thunder roared.
<laughs>
Billows howled, and the, with the might of the magic sword, my grandfather went on to defeat a hydra, a silver-haired banshee, a wicked abyss dragon.
Okej, czyli można, zabił podobno ten dziadek właśnie Banshee yy, i nawet smoka.
But the immense power of the sword enticed many more greedy pirates. To avoid meaningless conflicts, my grandfather hid the magic sword. These incredibly thrilling adventures are romances that could...
Holy mo!
A gang of treasure hoarders has been very active lately, and many ruins have had their relics stolen. I'm afraid that they will soon discover the...
No dobrze, nie ma sprawy.
We won't let it fall into the wrong hands. We must get the...
<laughs>
You just rest assured that we are here.
Wow. Great. Please.
Hey, so what you think? Isn't it exciting? We're d- well, let's go to the adventurers should know more about...
No cóż, idźmy do tych ruin, ja już chcę wiedzieć, gdzie są te ruiny. <laughs> Eee, Okej, czyli mamy pójść gdzieś tutaj? Go to Adventurers Guild and listen to the report. Uh, we are looking for...
We're not here for something that... We're looking for a sword that fell from Celeste. It's
Dobrze, po co opowiadasz o tym mieczu?
super powerful.
Zaraz każdy będzie... <laughs> Zaraz każdy będzie go szukał.
Fine, as long as Paimon's like, so, Cyrus, do you know what?
<laughs>
Arcadian ruins. Thanks for your intel anyway. If you do find these ruins.
Uh,
O! Co to się zadziało?
still no clues. Well, it's not like it's gonna be easy. Come on, it's the hiding place of the super amazing sword. Anyway, we should go meet up with Kaeya first.
W sumie idziemy na skróty. <laughs> Czemu nie? Czy mamy tu jakieś schodki, czy też na skróty? No dobra, pójdziemy po schodkach. Ogólnie dajcie znać, jak wam się seria podoba, bo nie ukrywam, że mi jest bardzo, ale to bardzo miło grać w tą gierkę.
Oh, you're back.
I podejrzewam, że będzie to jedna z najdłuższych serii na kanale, więc
We asked around the adventure.
That much?
fajnie by było, gdybyście byli nią zainteresowani.
Oh, I only mean that.
E, dlatego chcę poznać wasze zdanie, żeby później nie było, że dwudziesty któryś odcinek, a wy już macie dość.
However, I do have some clues. I sent someone to collate black market intel.
Really?
<laughs>
Where Where's the guy?
Now, now, as per the black market's rules, they will send. We will be meeting the informant at the Whispering Woods.
O, panie.
Then what are we waiting here for?
Nie brzmi to bezpiecznie. <laughs> Szepczące e, e, lasy, szepczące drzewa, coś w ten deseń.
That's right. I am a knight. You have my thanks. Of course, you'll be compensated.
Ooh!
No dobrze, i co, lecimy tam teraz? Wychodzi na to, że chyba tak. Widzicie, jakie fajne są te nowe skrzydła? No faktycznie na ławkach można siadać, nie wiedziałam o tym. <clears throat> No nie tu leciałam, co jest?
Ooh, Paimon can... Mm, a thick slice of topped with a generous... Paimon's made up... It's an emergency. We must order ourselves a generous serve. It's on you.
<laughs>
It's so good, Hunter. This might surprise you, but you can try Can your cook?
Ojeju. <laughs>
Why don't you?
Chyba jakiś quest przez przypadek ukończyłam. Eee... No nie mogę zrobić tosta. Niestety, przykro mi, Paimon.
It's been getting quite busy recently.
Ale zobaczmy, co ona ma do zaoferowania w takim razie. No, ma tosta, okej. I ma różne składniki. To dobrze wiedzieć na przyszłość w takim razie. E, zobaczmy tylko, czy mamy tutaj właśnie questa. Um, chyba nie. <laughs> Dobrze, w takim razie lećmy e, do tego wyznaczonego miejsca. Uuu, coś się świeci, coś się świeci. Oczywiście, że jak jest coś darmowe, to sobie wezmę. <laughs>
Look! Doesn't that shop look interesting? Let's see what they're selling.
Paimon, uspokój się, czemu chcesz wszystko kupić?
Be something Welcome. Every tr- <laughs> Is there anything that catches your eye?
<laughs>
No need. I've been trying to make. Do you have any Anemo sigils with you? It's like a seal or emblem that the an- more to the point. Any
Okej, czyli mamy jakieś dodatkowe rzeczy, które nie mam pojęcia do końca, do czego służą, mimo że ona, ona tłumaczyła, to nie wiem, czy właśnie chodzi o Paimon, czy chodzi o kogoś kompletnie innego.
Anemo sigils appear all over. Absolutely. <laughs> It's act obviously the reason I need anemo. <laughs> Do come again. Please also.
Tak czy siak, lecimy dalej. <laughs> To chyba jest dość daleko, nie da się jakoś teleportować bliżej, da się.
No cóż, trochę tu niebezpiecznie w nocy nocą. <laughs> Ojeju, chciałam powiedzieć, że trochę niebezpiecznie tu w lesie nocą, ale cóż, przecież my jesteśmy dzielni, prawda? No i cóż, jesteśmy na wyznaczonym miejscu.
Look!
Już ci pomagam.
Why is this happening to me? I shouldn't.
Him who?
Thanks so much for saving me.
Nie ma za co.
You're far more reliable.
Czekamy na informacje z twojej strony.
It's nothing. She's a traveler.
Traveler, I've heard stories about you. I didn't think I'd be saved by the one I'm here to meet.
Aż tak jestem znana jako ten traveler? Czyli ten podróżnik?
<laughs> I didn't know how I could pay you back initially, but people in our circle know how important the network is.
Lucky? But it's lucky for Kaeya, isn't it?
Listen well then. The intel on the Arcadian ruins.
O, to jest pewnie ważny fragment.
Three six-armed giants reside in the city in the lake. Two guard the statue, one, the treasure.
Right.
There's also this map that came with it.
Hmm, ciekawe.
Could this be the experts? The so the clue is, well, should be a piece of cake for you, right? Well, if
Miejmy nadzieję.
I'll leave you the intel so you
Thanks, Vial.
<clears throat> Przepraszam, strasznie mnie chrypa dzisiaj łapie, ale bardzo, ale to bardzo chcę właśnie ponagrywać dzisiaj.
Three? What is that?
Mm. Może teraz jak się napiłam, będzie troszeczkę lepiej. A, musimy rozwiązać zagadkę, czyli pójść właśnie do niego najpierw, tak to rozumiem. I dopiero później rozwiązać zagadkę? Chyba. Tak to rozumiem. I widzę, że mamy jeden teleport e, nieodblokowany, więc przydałoby się um, ogarnąć tą sprawę. Um, jak na razie nic mnie do niego <laughs> nic mnie do niego nie prowadzi, więc nie wiem, czy dobrze postępuję, czy najpierw zagadka, a później rozmowa, czy, czy jak to wygląda. No nie wiem, pójdziemy po prostu. Pójdziemy po prostu do niego i się przekonamy. Wydaje mi się, że tak będzie najłatwiej.
Tutaj go już nie ma. Chyba że to było wyżej. <laughs> Ale to nic. Poszukamy, poszukamy chwilę, nic się nie stanie. <clears throat> By the way, dajcie mi znać, czy takie fragmenty właśnie jak czegoś szukam i nie jestem w stanie znaleźć, czy mam dla was to jakby zostawiać, czy chcecie, żebym to wycinała, czy po prostu uważacie, że w ten sposób odcinek się dłuży i, <clears throat> i nie robi to większego jakiegoś sensu.
It's all for my
Niby jestem w miejscu, gdzie jest ten znaczek, ale nie, dalej nie widzę tego punktu, więc zobaczmy, czy jest to na jakimś szczycie tej wieży. <clears throat> Przepraszam was strasznie za tą chrypę. Będę starała się jak najwięcej pić, żeby, żeby ją zwalczyć. I cóż, zaraz będziemy na samym szczycie. <laughs> Miejmy nadzieję, że to jest na samym szczycie, a nie po prostu w środku budynku, bo będzie przypał. <laughs> Tak, to było na samym szczycie, czyli dobrze myślałam, że to tak może być. A, i cóż, w takim razie chyba tak. O, znalazłam skrzyneczkę, świetnie. Skrzyneczka zawsze się przyda. No cóż, żadne z tych drzwi się nie otwierają. Czyli lecimy jeszcze w dół. <laughs> Miejmy nadzieję, że dobrze, że tutaj przyszłam.
You're back.
Yes and no.
Dokładnie, niby mamy rozwiązanie, ale nie.
So three dark giants reside in the city in the Two guard the statue, one's the treasure.
<laughs> Sześć uzbrojonych e, gigantów e, umieszczonych e, w mieście e, in the lake, czyli nie wiem, czy właśnie w jeziorze, czy w mieście, które jest obok jeziora.
What do you make of it?
E, two guard the statue, czyli um, dwóch um, takich strażników statuły i jeden z skarbem jakby jest, tak? I co o tym myślimy?
Riddles. How quaint. City in the Lake is clearly Mondstadt.
Pomyślmy. City in the Lake, czyli na pewno Mondstadt.
As for the six-armed giants... Hmm.
Co do sześciu gigantów. Should be the windmills, czyli um, te takie wielkie, wiecie, ach, jak to po polsku się nazywa, nie wiem, ale pokażę wam.
Hey, that's... A windmill has six blades. It...
Wow, that makes sense.
So out of the three windmills, two are close to the statue.
Czyli z wszystkich dwa są blisko do statuły.
The other one is guarding.
Jeden jest, jest ze strażnikiem, jest strzeżony.
Ooh, ooh, this one Paimon knows. The treasure!
<laughs> Let's hope it's...
Come on, let's go take a look around.
No to cóż, e, e, lecimy chodzić <laughs> e, właśnie wokół e, tych windmills. E, jak to po polsku się nazywa? Nie jestem w stanie sobie przypomnieć, dlatego nie tłumaczę wam zazwyczaj tekstów, aczkolwiek bardzo podoba mi się ten quest, nie wiem czemu, jest dość prosty. Aczkolwiek windmills to właśnie te, te wiatraki, te... No to nie są wiatraki, ojeju, no wiecie o co chodzi. <laughs> Um... Miejmy nadzieję, że chodzi o to, żeby wspiąć się na górę, bo tak to rozumiem. Bo właśnie się wspinam. Tylko nie wiem, jak pokonać ten fragment w takim razie. Okej, czyli chyba mamy po prostu wejście? No właśnie, chyba jednak nie. Szukajmy, gdzie? Gdzie tutaj jest takie miejsce, żeby dało się wejść? Być może to jest tutaj? Tak mi się wydaje.
Ale to by było dziwne, jakby przez tyle lat tutaj był skarb w tym miejscu, to co błyszczy i do tej pory nikt by się nie kapnął. No jednak ktoś musi przychodzić i pilnować tego, nie uważacie? <laughs> Trzeba jakieś konserwacje z takimi rzeczami robić. Odpocznijmy chwilę, okej. I po schodkach, po drabince. Okej, czy nie, to jest po prostu item do zebrania. I mamy kolejną skrzynkę ze skarbami. Czy to właśnie mieliśmy?
Ooh, what's inside?
Tak, to właśnie mieliśmy znaleźć.
Doesn't love him at all. The passion rushing through the clear spring is just a front.
Okej, czyli to kolejna zagadka na to wychodzi.
Though she's cold and alone, her true heart is revealed. There's another map. More ri- Paimon's dizzy already. Oh no, Paimon will let you have all the...
<laughs> No cóż, w takim razie, skoro Paimon ma już dość i nie chce nam pomóc, no to będziemy musieli rozwiązać to samo. Sami. E, widzę, że znowu mamy najpierw z Kaeją porozmawiać, dopiero później iść na miejsce. Jak widzicie, uwielbiam chodzić tutaj na skróty <laughs> w tej grze. Jak nam idzie rozwiązywanie zagadki? Czy rozwiążemy ją w dzisiejszym odcinku, czy niestety będziemy musieli kończyć?
She doesn't love him at all.
To jest dobre pytanie.
Any idea what...
Is this some page stripped from a love novel that you...
Oh, so it's not a clue.
<laughs>
Hmm. Take...
This riddle is hard to figure out. Clear spring, passion rushing through the clear spring. So when does passion rush through a clear spring?
Bym bardziej obstawiała poziom wody niż to, że ludzie się <laughs> kąpią w wodzie.
Not a bad idea. It appears the solution to this enigma only the clear spring that blesses Mondstadt can re- and the heart of the waterfall must refer to the cliff on the left side of the waterfall.
Okej, czyli serce to klif, czyli musimy pójść tam, gdzie jest klif.
I noticed it once when I was out on patrol in the area.
E, po lewej e, stronie od wodospadu.
The ending, cold and alone, probably has something to do with cryo. You should probably take someone who can manipulate cryo. It's nothing.
Okej.
Let's go take a look and...
Um,
Uh, no, wait.
Powinnam wziąć kogoś, kto e, man, manipuluje cryo, ale cryo to... Yy, Okej, czyli musimy go mieć w drużynie, w zasadzie mamy go w drużynie, czyli nie ma problemu. Eee, I tak, em, wychodzi na to, że mamy znaleźć się tutaj. Dobrze, że na live'ie poodkrywaliśmy trochę tych e, właśnie teleportów. Em, no bo tak, <laughs> tak jak mówię, na live'ie dużo się kręciliśmy, szukając na przykład skrzyneczek, robiąc wszystko, żeby właśnie rank wbić. Um, trochę uczyliście mnie paru ciekawych faktów, na przykład nie wiedziałam, że jak robicie gotowanie i odejdziecie i później na przykład podejdziecie do innego ogniska, to, że możecie to odebrać sobie na spokojnie z innego ogniska. E, więc tak, wydaje mi się, że dość sporo się od Was nauczyłam na tym live'ie, też pomagaliście mi z E Q, levelami i czym nie tylko. E, tak, na pewno fajnie się tam bawiłam. E, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście tego live'a, to wydaje mi się, że warto obejrzeć powtórkę, mimo że do fabuły to e, nic nie wnosi. Dobra, e, widzę już, że poszło mnie tak jak trzeba. Ale ogólnie chyba dzisiejszy odcinek będziemy właśnie e, tutaj kończyć. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. E, ja osobiście muszę Wam przyznać, że bawiłam się świetnie. Te zagadki bardzo, ale to bardzo mi się podobają, bo nie kojarzę, kiedy ostatnio w grze musiałam e, właśnie ruszyć swoje szare komórki, pomyśleć em, o tym, co co może oznaczać. Mimo że tutaj gra stara się nam podpowiedzieć jak najbardziej się da, jednak e, mamy dwie odpowiedzi i pytanie, co jak klikniemy źle. <laughs> Jeżeli wy kiedyś kliknęliście źle, to dajcie koniecznie znać w komentarzach, e, czy mimo to traficie w dane miejsce, e, czy po prostu tekstem się wygłupicie i wtedy właśnie N P C e, wam tłumaczy co i jak i gdzie. Jestem bardzo tego ciekawa i cóż, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek również Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapki w górę. A jeżeli ktoś ogląda cały czas serię i jeszcze jakimś cudem nie zasubskrybował, to tak, ty, właśnie ty, kliknij teraz ten przycisk subskrybuj i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapiać żadnych powiadomień. To naprawdę zajmie Ci dosłownie parę sekund, a dla mnie naprawdę pokaże, że warto i że doceniacie i wiele pomoże, jeżeli chodzi o dalszy rozwój na kanale. Także tak, to na tyle. Widzimy się w kolejny poniedziałek o szesnastej. Pa, pa!